Rehabilitacja dobrą zabawą? Czemu nie? Doktoranci z Politechniki Warszawskiej.
Ekran, a frontowa kamera rejestruje ruch kulek, które unosimy poprzez wdechy. I wtedy sterujemy głównym bohaterem gry, ptakiem, który leci i chce się wznieść jak najwyżej.
Ptak reaguje na oddech. Pacjenci w tym czasie zdobywają punkty.
Cała gra polega na tym, że wykonujemy poprawnie serię wdechów i odpowiednio do nich dostosowanych wydechów, tak aby utrzymywać jak najbardziej naturalne wzorce oddechowe.
Gwiazdy Neymar ma zapłacić trzy i pół miliona dolarów za naruszenie przepisów o ochronie środowiska. Brazylijczyk złamał prawo podczas budowy swojej okazałej rezydencji koło Rio de Janeiro. Według